Harry Potter.
Szkoda, że to tylko gra. He? Ktoś zesrał się na stole, posprzątaj. Kto niby zrobił coś takiego na stole? I czemu ja mam to sprzątać?
Przepraszam.
Kurna, czym ty jesteś?
Ja być Zgredek i zesrać się na stół.
Dlaczego? Po co? Co tu się dzieje?
Boś, ty, czarownik.
Ugotujesz coś na naszą randkę? Menders, nie podrywaj mnie.
Kim jestem? Kim?
Co to za dźwięki? Masz posprzątać na tym stole!
Zmykaj.
Czekaj, czekaj, to ja tu zawsze miałem peron 9 3/4? Ale zarypiste. Kurna! Zgredek? Gdzie my jesteśmy? Zgredek? Kurna, Zgredek! Co się tobie stało? Halo, Zgredek, no rusz się!
Bum, szakalaka. Nareszcie się spotykamy, Ancio.
Dobry wieczór, są tu jakieś sexy cipki z Radziszowa w okolicy?
Nie wiem, co mu zrobiłeś, ale lepiej to
Nie ma, szafir.
cofnij, bo jak powiem to wujkowi, to się...
I mordę, awakadabra.
Czekaj, nie! A! Chwila, coś mi tu nie gra. Zgredek! Niczego tu nie rozumiem.
Poświęcił się. Przejął czar na siebie. Trudno.
Nie, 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 nie!
Awakadabra.
Co tu się kurna dzieje? Gdzie ja jestem? A! Ron?
Ancio, w końcu jesteś! Gdzie jest Zgred?
Chyba nie żyje. Spetryfikował go jakiś gość bez nosa.
I tak odrodzi się na końcu filmu. Masz, zostawił ci to.
O rany, czekaj, to naprawdę dla mnie? Ale jak, dlaczego?
Zasłużyłeś na to, Ancio.
Wcale nie. Ancio w końcu dotarł do Hogwartu, a po roku nauki stał się tam dyrektorem. Lord Voldemort. Musimy go pokonać. Musimy stać się silniejsi. Wingardium Leviosa.
Nie, Ancio, nie, proszę, proszę, przestań.
Działa!
Nie, nie, nie podnoś mnie, nie.
Działa! Po drugie, musimy nauczyć się nowych sztuczek. Alohomo. Musimy być nieprzewidywalni. To tyle, padawani. Do jutra.
W końcu przyszedł czas wakacji. Ancio wrócił z Hogwartu do domu, gdzie usłyszał bardzo dziwne dźwięki.
Halo, co to za dźwięki? Wyjdź mi z toalety, Voldemort!
Skąd wiedziałeś?
Długo na to czekałem. Rictus Sempra!
Oż ty, awakadabra. Poddaj się. Jesteś tylko zwykłym mogolem.
Tak? Mugolem? To za zgredka. Halo, kto tu jest?
Zgredek rodzić się na nowo.
Zgredek? Zgredek, co ty robisz?
Zgredek lewitować.
Zgredek, zejdź na ziemię!
I w taki sposób kończy się film o najsilniejszym czarodzieju. Ale nie wyłączaj jeszcze. Zgredek chciałby pokazać wam swoją ostatnią sztuczkę.
Tak jest!
Dzięki wam za oglądanie. Następny film za tydzień, a do 26 kwietnia postanowiłem, że chcę wbić 10 tysięcy subów. Możesz mi pomóc, ale nie musisz. No a teraz trzymaj się i cześć.
Jak zwykle po obejrzeniu tego filmiku mam więcej pytań niż odpowiedzi. Ale no cóż. No cóż. Bywa i tak.
Brakuje mi bliskich, Boże, daj mi dzisiaj powód mały. Spoglądam do lustra i widzę chłopaka, w jego duszy pustka. Chcę dziś wrócić już do domu i nie myśleć o tym wszystkim. Te problemy męczą znowu, ciągle brakuje mi bliskich. Boże, daj mi dzisiaj powód mały. Spoglądam do lustra i widzę chłopaka, w jego duszy pustka.